Siemanko. Dziś krótki materiał. Jak pisałem na Facebooku, dzisiaj przyszło do mnie zamówienie. dwa tysiące sztuk średnich karaczanów tureckich oraz dwieście dorosłych. Zaspokoi naprawdę zapotrzebowanie na bardzo dużą hodowlę. Dla mnie osobiście planuję też rozwijać swoją hodowlę, więc kupiłem dużo na zapas. A i jeszcze jedna sprawa. Opracowałem nową karmówkę dla mojej karmówki. Gotowy produkt wygląda tak. Rodzaj takiej papki. A w niej znajduje się tak. Powoli zaczynając. Z racji tego, że mieszkam na wsi, tu mam różne witaminy dla yy, drobiu. Idąc dalej. Tu jest zmielone pół kilo karmy dla psa. Dalej mam y, płatki owsiane, jakieś takie śniadaniowe. Y, tam jest wszystko, od rodzynków do różnych płatków. Y, karaczany argentyńskie jednych z tych płatków nie lubią, zostawiają. A dodatkowo mam jeszcze karmę y, dla rybek. Zmieliłem y, te witaminy dla drobiu i karmę dla psów. Bo wiadomo, karaczany sobie z tym nie poradzą. I został taki mam efekt tego. Naprawdę karaczany to wsuwają lepiej niż, niż poprzednią karmę. Jest jeszcze jedna zaleta. Poprzednio stosowałem z rodzaju takiej kaszy, nie kaszy, bo to jest, mieszkam na wsi, więc sam do tego miałem dostęp, ale jedna była tego wada. Bardzo dużo zostawało od, y, od trębów po prostu takich. To, co nie zostało zmielone dobrze zboża. I musiałem bardzo często sprzątać w, te, w pojemnikach. A z tego nie zostaje nic naprawdę. Karaczany to zjadają. Testuję to od dwóch tygodni. Naprawdę karaczany to zjadają wszystko doszczętnie. A tylko argentyńskie jednego nie, nie zjadają, więc dlatego tego jeszcze wszystko nie pomieszałem. Kupię sobie inne po prostu płatki. I dla karaczanów argentyńskich pomieszam sobie inne. Po prostu pomieszam inaczej troszkę i tyle. Tak to w sumie na razie to wszystko. Będę zamawiał jeszcze jedną paczuszkę argentyńskie, jak kiedyś mówiłem. I broplasty oraz cztery pająki. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Na razie.